P P A.
Brylewski, piosenka aktorska, punk w teatrze i dla ciebie to jest też ważny spektakl, prawda?
No to jest takie moje osobiste pożegnanie z Robertem, bo spektakl powstał <clears throat> dwa lata temu. To było niecały rok po śmierci Roberta Brylewskiego. To jeszcze siedziało w nas ludzie, którzy częściowo go znali, a na pewno tak jak ja wychowywali się na tej muzyce, która mnie ukształtowała i muzycznie, ale też emocjonalnie, też ideowo. W zasadzie cały ten spektakl ma taką formułę e, trochę mrocznej mszy, pożegnania, rytuału, w którym e, odprowadzamy Roberta do innego świata, w który on wierzył. Ale też jest to no, taka rozmowa pomiędzy młodym Robertem, starym Robertem, trochę młodym Grzegorzem, starym Grzegorzem, bo to jest taka sfera życia, która mnie interesuje najbardziej, czyli co się dzieje z naszymi ideałami, z którymi zaczynaliśmy nasze życie, jak one się konfrontują z rzeczywistością.
Dla niektórych aktorów to było w ogóle pierwsze spotkanie z twórczością Brylewskiego.
Okazało się, że tak, co było też dla mnie dość dużym zdziwieniem, na, bo na pierwszej próbie wszyscy powiedzieli, no tak, Robert Brylewski, Brygada Kryzys, Izrael, tak, tak, my to znamy. Ale jak przyszło co do czego, no to okazało się, że odkrywają tę muzykę, co też było jakąś edukacyjną e, sprawą.
Nawet taka jest zabawna historia, że, że Grzesiu powiedział, że robimy spektakl o Robercie Brylewskim, a ja się zapytałam o kim i on się wtedy złapał za głowę. Okej, to musimy zrobić spektakl.
Kiedyś się słuchało.
Kiedy się słuchało Brygady Kryzys, kiedy się słuchało Defekt Półmózgu, kiedy się słuchało właśnie tego punk rocka, tak więc to dzisiaj było takie spotkanie.
No.
Jeżeli człowiek przypomina sobie stare czasy, młode młodości, kiedy słuchało się tej muzyczki, no to dzisiaj łezka w oku była w każdym razie.
My z otchłani światów, pachnące siarką i smołą, tulimy w miękkim uścisku tych z piekła i tych z nieba.
Kto nas potępi, kto nas potępi, kto nas potępi, jeśli nie same śmiechem szalonym. Kto nas potępi, kto nas potępi, jeśli nie same śmiechem szalonym. Kto nas potępi, kto nas potępi, jeśli nie same śmiechem szalonym. Kto nas potępi, kto nas potępi, jeśli nie same śmiechem szalonym, śmiechem szalonym, śmiechem szalonym.
Triste, estranha sensação, um homem sem função, a pile of bricks with no soul to make, to catch, catch when the rainbow comes to take us out.
Guys, thank you so much. It was amazing. A lot of energy. Everybody was smiling, happy, dancing. Uh, Jesus, I got no words. <laughs> So what do you think? How, how you feel?
I feel like you inside. I feel like you inside. There was a lot of energy and we uh, interacted a lot uh, between us and then with the audience. You know, the audience at first, they didn't know quite what was going on. And then we won them over, you know, <laughs> and then we played and everybody sang and everybody screamed, you know. I feel like it's the best concert to start our tour.
I was really impressed by the one thing. There was no frontman, no Salvador. There was whole band. You dialogue uh, each other on the stage. That was incredible. So how you how can you do that?
I mean, uh, I mean, Salvador, he, he affects, I think he affects all of us very good in a good way to, you know, speed up our thinking, you know, and uh, to interact with each other on the stage. So uh, I get really inspired by Salvador, actually, with that.
You tell me. Yeah. You feel lazy? Yeah. Everybody has uh, something to say. This is a conversation. It's not a monologue, you know.
Człowiek po prostu, który mówi całym ciałem, gestami, no i po prostu kupił nas chyba wszystkich swoim sercem.
Że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie.
I tutaj nawet była nauka języka polskiego, więc to się szanuje i tym, myślę, zdobył nasze serce.
Nie jestem tego w stanie po prostu opisać słowami, tak strasznie mi się podobało, to chyba był naj, po prostu najlepszy koncert, na którym byłam. Po prostu łzy same do oczu mi płynęły z tego, jak strasznie piękna była ta muzyka, naprawdę.
Stójcie, stójcie! Ponieważ zostałem śmiertelnie trafiony w wątrobę, nawiedziła mnie przedśmiertna wizja związana z tym oknem. Posłuchajcie historii umierającego człowieka.
A, tylko szybko!
Wchodzimy do klatki. To jest element scenografii spektaklu Śmierć człowieka wiewiórki. Co się w tych klatkach wydarza?
Siedzą tutaj legendarni terroryści z R A F. Andreas Baader, Gudrun Ensslin i Ulrike Meinhof. Myśląc właśnie o tym spektaklu, zarzuciłem sobie taką tezę, czy taki bunt, ale bunt przemocowy, czy on jest okej, czy nie jest okej, krótko mówiąc. Chciałem właśnie zostawić widza z takim pytaniem, czy to jest dla nas przyjęte moralnie.
Zamierzam popełnić jeszcze nie jedną zbrodnię! Tfu, ty policyjna świnio! Ale nie uważam tych przyszłych zbrodni za zbrodnie! Tfu!
So, hello, how are you and what happened with your eye?
Uh, dobry wieczór. Uh, I'm, I'm, I'm great. Uh, I was playing football, and then uh, this guy dribbled over me, and then with his arms, uh, he, he hit me with his elbow. Uh, it was very painful, but I, I've, I've lived through a lot worse, so it's nothing.
Yeah.
<laughs>